Witam. E, czyli zaczęliśmy już ten montaż jakby prawidłowy. E, w sobotę żeśmy tylko trochę zaczęli tutaj z Karolem. Mm, i odpuściliśmy, było tak gorąco, że zostawiliśmy to. Poza tym do tego, żeby tutaj skręcać tą dolną śrubę, dolną śrubę, która trzyma szynę, potrzebna jest piętnastka płaska, my nie mieliśmy, więc zostawiliśmy to i ja sobie wczoraj tu ogarniałem sam. E, ale tak po kolei może. Każdy musi, jeżeli sam robi, to musi ogarnąć swój dach. Przede wszystkim to jeszcze przed zamówieniem, przed zamówieniem paneli musi ogarnąć, jak te panele u niego będą leżały. To potem przy zamówieniu jest potrzebne, bo to będziecie musieli wiedzieć, czy będziecie mieli dwa rzędy, trzy rzędy, czy dwa rzędy i tam kawałek gdzieś jednego. To zależy od dachu, prawda? Ja mam dach bardzo prosty, najprostszy jaki może być, wiadomo, stodoła, dwuspadówka, trzydzieści pięć stopni tylko, więc ja sobie tutaj chodzę. Jak zauważycie, to też inaczej robię jak większość firm, bo firmy robią pierwszy, pierwszy szynę, potem drugą i po kolei sobie przechodzą. Ja zamontowałem pierwszą wczoraj, wczoraj, czy nie, w sobotę już mieliśmy zamontowaną, tylko nie skręconą. Teraz Wam też pokażę, jak montuje się te uchwyty mocujące szynę do dachu. Tak więc na szybko pokażę Wam, o co chodzi tu z montowaniem tych uchwytów montażowych i dlaczego są takie szerokie jak krokwie, które są tutaj. Tu jest akurat już kontruata, tak? Pod kontruatą jest krokiew. I o co tutaj chodzi, że tak powiem, bo wiadomo, że powinna, najlepiej jak ten uchwyt jest tutaj na dole, na dole jak gdyby fali, ale jeżeli damy centralnie ten uchwyt tutaj, to mamy tutaj taką dziurę. Nie można tego docisnąć, jest troszkę jak gdyby w powietrzu cały, cały ten mm, uchwyt. Dlatego musimy go troszkę przesunąć i wtedy nam leży pięknie na dachówce. Nie jest centralnie na środku, ale to niczym nie przeszkadza, bo później mamy tą regulację tutaj i tu możemy sobie jeszcze regulować wyżej, niżej i na boki, czy też szynę całą trochę wyżej, trochę niżej. I co? I jak mamy już tak mniej więcej to ustawione, zalecają, że troszeczkę należy podnieść ponad tą dachówkę, żeby tu się nie opierało, chociaż nie wiem, czy to ma jakikolwiek sens. I następnie wkręty. No, wkręty, ja używam takich wkrętów z samo nawiertakiem. Najważniejsze, aby łeb ten był większy niż dziura w tym uchwycie. Niektórzy mówią, że najlepsze są te wkręty farmerskie z takim kołnierzem tutaj w koło, na, w koło tutaj na, z takim kołnierzem. Ja takich nie mam, miałem takie ze stali nierdzewnej, więc wykorzystam takie. Najczęściej wychodzi Wam trzy wkręty, czyli wkrętareczka i jedziemy.
I mamy, powtarzamy tę czynność jeszcze dwa razy. Następnie od razu kluczyk ustawiamy tu ładnie, żeby to leżało na dachówce i dokręcamy. Najlepiej to robić od razu, żeby potem nie zapomnieć. Ja mam akurat płaski, tu można robić wygiętym jakimkolwiek strekotką, czy tam z, z czymś, to nie ma żadnego znaczenia. Ten płaski do czegoś innego się przydaje i później powiem, albo wcześniej powiem Wam, o co chodzi. Następnie opuszczamy taką dachóweczkę. Tą dachówkę wcześniej trzeba podbić do góry, albo ręką, albo jakimś klockiem drewna małym. Opuszczamy troszkę niżej, żeby zaznaczyć, gdzie zrobić podcięcie. Czyli gdzieś będzie tutaj i tutaj. Potrzebujemy tu podcięcia około pół centymetrowego. I jak mamy już odznaczone, trzeba wyjąć dachóweczkę. Mam nadzieję, że to będzie widać, bo ta dachóweczka czasami wychodzi fajnie, a czasami nie fajnie. Ale ogólnie trzeba ją wyjąć. No, ta wyszła akurat nie fajnie, ale wyszła. Ogólnie pamiętajcie, dachówki są dość twarde i nie ma problemu, żeby tam coś pękło. I idziemy to podcinać, czyli przeszlifować dachóweczkę. Tak więc wygląda już dachówka włożona na swoje miejsce. Przed chwilą ją podszlifowałem i włożona jest tutaj. Tu widać zacięcie. Mam nadzieję, że to widać. Oczko, oczywiście ona nie jest widoczna gdzieś tam z dołu, niczym nie przeszkadza i tyle. Tutaj później pasuje wszystko pięknie, ładnie i fajnie. Tu mamy już późną godzinę, ale zostało mi tylko kilka podszlifować dachówek i będę miał wszystkie te uchwyty zamontowane. A jutro od rana zabieramy się za szyny. I później e, ogarnąłem już to wszystko, no trochę to zajęło, także jak wam mówiłem, musicie sobie porozmierzać, żeby wam nie wyszło gdzieś potem panel za dachem albo gdzieś tam e, na, na kalenicy, na górze, na gąsiorach, tak? Więc to musicie sobie tam ogarnąć. I później co? No już jak macie e, pierwszą tą szynę ustawioną, używamy sznurka. Ja używam zwykłego sznurka, puściłem go e, po długości całej tam i sobie poustawiałem na tych uchwytach. Tutaj jest regulacja wyżej, niżej. Oczywiście najpierw końcowe, ale to każdy ogarnie tam, jak już będzie sobie montował. Pamiętajcie, że ja nie montowałem czegoś takiego nigdy w życiu. Widziałem tylko u dwóch czy u trzech osób, jak jest to skonstruowane, jak to wygląda, jak to potem są przewody połączone.
I tyle. Czyli jak już mam, ja sobie zrobiłem, ustawiłem ten i jak wam mówiłem, że mogę chodzić po dachu, to ustawiłem też ostatni. Troszeczkę słońce mi tu razi, więc nie wiem, jak to będzie widać, ale tam widać, że jest już też ostatni, ostatni, ostatnia szyna zamontowana i ona też jest pod sznurek ustawiona. Zaraz wam pokażę, co, co tutaj chodzi. Ciężko jest w dzień pracować, więc ja wczoraj w dzień nie pracowałem, więc takie są tylko postępy, bo żebym pracował cały dzień, to już bym miał tutaj ten system cały zamontowany. Więc ten sznurek wykorzystałem do ustawienia tej szyny i teraz tutaj wam pokażę, zrobiłem taki myk jeszcze, że od tego miejsca leci ten sznureczek aż do samej góry, do ostatniego też. No niestety słońce mi przebija. On na razie nie będzie do jak gdyby ustawienia płaszczyzny tutaj tej, tylko żeby równo się te konce zgrywały, prawda? Ten z tamtym, z następnymi panelami. I tyle. To sobie zamontuję najpierw wszystkie, żeby ładnie się zaczynały po kolei. Ktoś jak chce, może na dole montować wszystkie. Ja mam trzy szyny łączone, więc każdy może sobie już na dole je połączyć. Tylko jak na dole łączycie, to musicie zapamiętać, że jedną rzecz, że jak tutaj, tak jak widać, jest to łączenie, prawda? To tu śruby, bo mam tu łączenie i kawałek dalej na szynie łączenie jeszcze, więc te śruby, które mają być do tych uchwytów, trzeba, one są tu wsadzone od spodu, trzeba je wsadzić już po prostu wcześniej, bo później nie będzie y, opcji. No oczywiście też sobie poradzicie, jak będziecie chcieli, bo no trudno, rozkręcicie to łączenie, wsadzicie śruby i dopiero na nowo, ale to trzeba o takich rzeczach już pamiętać wcześniej. Ja robię po kolei, łączę dopiero tutaj, nie na dole, więc y, sobie teraz wsadzę łącznik, następnie szynę z trzema śrubami, bo tu jest akurat na trzech, i skręcam na łączniku po robocie, pozamiatane. I później no oczywiście ustawiam i ten. Całą płaszczyznę, jak wam mówiłem, będę ustawiał później troszkę. E, najpierw połapię już, nie na, czyli nie na siłę e, będę dokręcał. I potem sznurek. W trzy lub w czterech miejscach puścimy sznurek. Myślę, że w trzech wystarczy sznurek, żeby wyciągnąć tą płaszczyznę. Ten sznurek jak idzie teraz tak, będzie po prostu leciał w tamtą stronę do góry. Także taki jest plan. Jest już chyba siódma godzina, bo wczoraj robiłem też z rana ze dwie tylko godziny albo trzy i wieczorem, bo w dzień jest za gorąco, nie ma sensu się tutaj zabijać. Nigdzie mi się w sumie nie śpieszy. No i na dzisiaj jest to ustawić płaszczyznę całą, taki plan jest, ustawić całą tą płaszczyznę i zrobić uziemienie. Ja stosuję takie coś, one będą przykręcone po prostu tutaj do śruby i będę uziemiał wszystkie szyny, czyli uziemienie będzie leciało ogólnie tutaj, Od tej śruby do następnej śruby, do następnej, do następnej, do następnej. Czyli wszystkie szyny. Tu jeszcze nie wiem, czy tutaj pod tą śrubę, czy tu od, od spodu dam. Pewnie od spodu. No zobaczymy jeszcze ta pod tą śrubę. I tak po kolei do, od szyny do szyny, a tu będzie kabel dochodzący od dołu, czyli ten przewód uziemiający szesnastka od dołu. Co tam? Tutaj mam dachówkę wentylacyjną, więc najprawdopodobniej ona będzie zamontowana w tym miejscu. Muszę zobaczyć tak, żebym wyszedł tam ogólnie na strychu, bo trochę podbitki mam. Być może, że tu, albo będzie aż na następnej dachówce. Zwykłą dachówką wentylacyjną, nie tam z kominkami jakimiś, z czymś, tylko taka, co ma na końcu takie coś. I tu potrzebuję też kawałek czarnego arota, bo to będzie schowane w czarnym arocie, a jeszcze nie ma, więc muszę kupić, bo mam tylko biały. A jak jest czarny, to no już niech lepiej będzie w czarnej rurce, przejdzie sobie tam do środka. No i tyle, no to że zobaczymy, jak to się wyrobimy. Jak Wam mówiłem, w zestawie jest wszystko, śruby, sruby i tak dalej i tak dalej. Więc plan jest jaki jest. Nie jest to trudna robota. Wam powiem jeszcze raz, tu z Karolem, jak w sobotę walczyliśmy z tym, no to powiem Wam szczerze, że nigdy tego nie robiłem, więc nie jest tak, myślisz, a może tak, a może tak, może tak. A ogólnie jest to bardzo proste, nie ma tutaj mm, żadnej komplikacji jakiejś, to jest wszystko bardzo stabilne na tych uchwytach. Oczywiście to zależy od dachu, będzie dachodachówka, będą inne te uchwyty mocujące, będzie dach płaski, to pewnie jeszcze inne. Na ziemi, jak ktoś robi, to jest zupełnie in-, inaczej i na ziemi jest po prostu, powiem wam szczerze, najłatwiej montować takie rzeczy, bo macie, nie musicie chodzić po dachu lub na takich dachach w miarę, w miarę o małym, o mia-, małym skosie, czyli nie bardzo mocno pochyłych. Im bardziej pochyły dach jest trudniejszy, no ale to wtedy troszkę więcej czasu wam najwyżej zejdzie i też będzie ok. Dobra, na razie nie będę tutaj więcej wam marudził, czyli ja się biorę jeszcze do roboty, jeszcze pewnie z godzinkę tutaj polatam trochę po tym dachu, pomontuję, póki jeszcze słońce za mocno nie świeci, a resztę wieczorem. A w dzień, nie wiem, trzeba posiedzieć, trochę się poopalać, słoneczko jest fajne. Miało być troszeczkę już chłodniej, ale chyba nic na to się nie zanosi, bo nie ma żadnej chmury na niebie. Czyli wypić też jakieś piwko w ciągu dnia, odpocząć. W sumie pracowałem prawie dwa miesiące, no więc teraz trochę się należy też tego odpoczynku. I tyle, no nie ma co tutaj więcej opowiadać. Porobię wam może jeszcze kilka zdjęć. Dachówki, jak wam mówiłem, trzeba podcinać. U mnie przy dachówce betonowej tylko górną, czyli ta dachówka, która leży nad uchwytem. I nie ma tutaj jakiejś, na, na razie przynajmniej, to dla osoby takiego laika jak ja, który nigdy nawet nie pomagał czegoś takiego montować, to jest to po prostu zabawa. Także co? Do roboty.
Dobra, pobawiłem się tutaj z dwie godziny dzisiaj. Jest bardzo gorąco na dachu, a że mi tak za bardzo się nie śpieszy, bo nie mam do full blacków, stosuję się jeszcze takie podkładki specjalne pod tą klemę mocującą panele, a nie mam ich, dokupowałem, jeszcze nie przyszły, więc na spokojnie. Poza tym, czy ja muszę tu się zabijać, prawda? Domontowałem już te panele, tam brzegiem li, linią już są ustawione linia. Pod sznurek, tak jak wam mówiłem. Zostało mi teraz tutaj tylko, ale to wieczorem, już jak trochę się ochłodzi znowu, dołożyć te brakujące szyny i wyregulować. To dzisiaj spokojnie ogarnę. Tutaj zostało mi jeszcze też skończyć tylko te uziemienie. Ja nie wiem, czy mówiłem, wszystkie szyny uziemiam pod śrubę, pod którąkolwiek śrubę, można pewnie i z boku jakąś śrubą wkręcać tutaj do tej szyny. Nie wiem, z elektrykiem rozmawiałem, powiedział, że ma być łączenie pewne w każdym bądź razie, tak? Tutaj zostało mi tylko jeszcze zarobić do tej szyny ten jeden przewód uziemiający i dojść z dołu do tej szyny przewodem uziemiającym, który jest połączony ze szpilką w ziemi. Ja tych szpilek mam siedem zabitych, na głębokość dziesięć. To robiłem jeszcze, jak mi kładli tutaj instalację elektryczną w drodze. Poprosiłem elektryków, mi kiedyś zabili. Tam uziom jest powyżej dziesięciu ohmów, jak z tego co pamiętam, a normalnie powinien być minimum dziesięć, ale najczęściej wam powiem od razu szczerze, najczęściej nikt tyle nie ma, mają po trzy, pięć, osiem ohmów i też to działa i, i jest po prostu. Jutro pewnie będę montował w garażu inwerter i taką rzecz pod inwerterem. Nie będzie u mnie tych jednak dwóch skrzynek, zdecydowałem się na dokupienie pewnej elementu, sam go zamontuję tam. No i wyprowadzę kable solarne już tu jeden, który, gdzie będzie się kończył string, i drugi tam na górze, gdzie będzie się zaczynał obwód. Będzie wszystko u mnie pod jednym obwodem. Rozmawiałem z przedstawicielem producenta falownika. Powiedziałem mu, jakie mam ten, jakie mam panele. Spokojnie mogę montować, bo tam jest coś siedemset woltów na panelach, a falownik ma do tysiąca woltów, także spokojnie mogę wszystko na jeden obwód montować. Dlaczego tak robię, to inna sprawa. Chciałem na jeden, będę miał na jeden. Ktoś może sobie to rozbić, taką instalację na dwa obwody. Na te osiemnaście paneli, czyli po dziewięć, może zrobić dziesięć osiem. Też nie ma problemu i to będzie wszystko działało. A można zrobić tak, jak ja zrobię, czyli będzie wszystko pod jednym e, obwodem i do inwertera. No wcześniej do skrzynki zabezpieczeń D C. Dobra, schodzę, bo naprawdę paruwa. Może dzisiaj u nas w końcu popada, bo już nie wiem, kiedy padało ostatni raz.
Tak gdzieś coś trochę się kręci, ale jakoś za bardzo tego nie widać. I tyle, no. Ja na razie sobie schodzę, czyli co? Tutaj trzeba zrobić taką końcóweczkę jeszcze pod śrubę, tu albo tutaj pod, od dołu można też wkręcać w szynę śrubę dodatkową, nakrętka i będzie wszystko elegancko działało. A na marginesie to Wam powiem, że jak w taką instalację mm, piorun trzaśnie, to dom się może nie zapali, ale te panele i tak będą do wyrzucenia na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Ale trzeba to zrobić, bo dzięki temu jest szansa, że chałupa nie spłonie. Dobra, na razie.